Kobieta nie ma prawa dowodzić, jej miejsce jest w kuchni, a nie na poligonie. Głos starszego sierżanta Dudka zabrzmiał głośno i pewnie, tak aby wszyscy mogli usłyszeć. Sala szkoleniowa nagle ucichła, a kilkanaście par oczu zwróciło się w stronę jednej osoby. Porucznik Anna Lewicka stała nieruchomo, z dłońmi splecionymi za plecami, jakby każde słowo Dudka spływało po niej jak deszcz po stali. W środku jednak czuła, jak coś w niej drży, nie ze strachu, lecz z gniewu. Była jedyną kobietą w jednostce specjalizującej się w rozpoznaniu i działaniach nieregularnych. Przeszła selekcję, która złamała wielu silniejszych od niej mężczyzn. Miała blizny na dłoniach i pamiątki po nocy spędzonych w błocie z temperaturą poniżej zera. Nikt jej niczego nie podarował. A jednak za każdym razem, gdy pojawiała się na odprawie, ktoś musiał rzucić uwagą, jakby jej obecność była pomyłką systemu. Dudek, stary weteran z gęstym wąsem i reputacją niekwestionowanego specjalisty od psów bojowych, upodobał sobie właśnie ją. Nie ukrywał swojej pogardy. Gdy wprowadzono do jednostki nowego psa tropiącego, energicznego owczarka niemieckiego imieniem Nero, Dudek z uśmiechem stwierdził, że pies szybciej wyczuje fałsz w kobiecie niż w śladach terrorysty. Koledzy parsknęli śmiechem. Anna uniosła brodę, nie odpowiadając. Wiedziała, że każda reakcja da im satysfakcję, ale najgorsze przyszło 2 dni później podczas ćwiczeń terenowych. Jej zadaniem było przetestowanie pracy z Nero, sprawdzenie, jak reaguje na komendy i jak szybko potrafi odnaleźć zgubione przedmioty. Dudek patrzył z boku, skrzyżowane ręce i ten sam uśmieszek. Zaraz zobaczymy, kto tu naprawdę rządzi. Rzucił głośno, a kilku żołnierzy parsknęło. Anna ściągnęła plecak, kładąc go na ziemi zgodnie z procedurą. Mieli symulować sytuację, w której żołnierz gubi ekwipunek podczas marszu. Nero miał go odnaleźć i przynieść. Gdy pies obwąchiwał ziemię, Dudek nachylił się do swoich kolegów i szepnął dość głośno, by wszyscy usłyszeli. Ciekawe, czy wróci z plecakiem, czy może od razu ją obszczeka za to, że udaje żołnierza. Śmiech przeszył ciszę poligonu. Anna poczuła, jak coś w niej pęka. Złość i poczucie niesprawiedliwości buzowały jak ogień. Przez sekundę chciała rzucić mu w twarz wszystkie słowa, które od miesięcy trzymała w sobie, ale wtedy Nero nagle ruszył. Zniknął między drzewami, by po chwili pojawić się z powrotem, niosąc w pysku jej plecak. Ku zdumieniu wszystkich nie podbiegł do Dudka, nie zatrzymał się przy grupie żołnierzy, lecz podszedł prosto do niej. Odłożył plecak u jej stóp i usiadł, spoglądając na nią spokojnie.
Jakby uznał ją za jedyną właściwą osobę. Na poligonie zapadła cisza. Żaden żart nie padł. Anna uklękła przy Nero, pogładziła go po szyi, a jej wzrok na moment spotkał spojrzenie Dudka. Widział w nim coś nowego. Niepewność, a raczej niepokój, jakby pies zdradził jego własne słowa i pokazał, kto naprawdę zyskał autorytet. Tego wieczoru w barakach znów mówiono o niej. Niektórzy półgłosem przyznawali, że może jednak coś w niej jest, skoro nawet pies najbardziej lojalny wobec instynktu wybrał ją. Dla Anny było to dopiero preludium. Wiedziała, że jeśli pozwoli Dudkowi i innym dalej ją poniżać, nigdy nie zdobędzie miejsca w jednostce. Zaczęła więc układać plan, nie zemsty, lecz udowodnienia prawdy. Prawdy o tym, że siła nie zawsze tkwi w mięśniach czy krzyku, lecz w odwadze i determinacji. Następnego dnia ćwiczenia kontynuowano w trudniejszym terenie. Mgła snuła się między drzewami, a ziemia była rozmokła po nocnym deszczu. Każdy krok grzązł w błocie, a powietrze przesycał zapach wilgoci i oleju z broni. Żołnierze narzekali pod nosem, ale gdy tylko pojawiał się Dudek, natychmiast prostowali plecy i starali się wyglądać na gotowych. On miał w jednostce pozycję niepodważalną. Wystarczyło jedno jego słowo, by reputacja człowieka została złamana. Anna szła w kolumnie, świadoma, że każdy jej ruch jest obserwowany. Nie miała prawa do błędu. Nie w świecie, gdzie jedno potknięcie kobiety stawało się dowodem dla wszystkich sceptyków. Na jej ramieniu skakał rytmicznie pas od karabinka, a plecak ciążył jak nigdy. W głowie powtarzała jeszcze kilka godzin, jeszcze jeden dzień, udowodnij im. Dudek czekał na moment, by znów podważyć jej pozycję. Gdy zatrzymali się na krótki odpoczynek, podszedł, splunął na ziemię i wskazał Nero, który odpoczywał przy nodze Anny. Patrzcie, nawet pies wyczuwa, że potrzebuje niańki. Za chwilę pewnie będzie jej przynosił kocyk, żeby się nie przeziębiła. Kilku młodszych żołnierzy roześmiało się nerwowo. Anna uniosła wzrok, patrząc prosto w jego oczy. Albo może po prostu rozpoznaje, kto traktuje go z szacunkiem, odpowiedziała spokojnie, choć jej serce biło jak szalone. Wokół zapadła cisza, odpowiedziała mu po raz pierwszy. Dudek zbladł na moment, ale szybko odzyskał swoją maskę. Szacunek w armii? Tu liczy się dyscyplina, nie sentymenty. Chcesz wychowywać psa, czy z nim walczyć? Spytał, unosząc głos tak, by wszyscy słyszeli.
Anna nie zdążyła odpowiedzieć, bo nagle rozległ się gwizdek dowódcy. Rozpoczynała się kolejna faza ćwiczeń, symulacja akcji ratunkowej. Żołnierze mieli odnaleźć rannych w rozległym terenie i zabezpieczyć ich. Nero był kluczowym elementem zadania. Ku zaskoczeniu wszystkich dowódca wskazał Annę jako tę, która miała poprowadzić psa. Jeśli uważacie, że nie da sobie rady, macie okazję to udowodnić. Każdy dowódca musi być sprawdzony w praktyce, oznajmił. Dudek zacisnął szczęki, ale skinął głową. Rozpoczęło się piekło. Błoto chluskało pod butami, gęsta roślinność utrudniała każdy ruch. Anna klęknęła przy Nero, pokazując mu zapach próbki, a pies natychmiast ruszył w las. Jej serce biło w rytm jego kroków. Wiedziała, że jeśli się potknie, jeśli Nero zawiedzie, cała jednostka przypisze winę jej. Po 30 minutach znaleźli pierwszego rannych. Nero podbiegł do manekina i szczeknął, wskazując lokalizację. Anna błyskawicznie wyciągnęła opatrunek, wykonując wszystkie czynności zgodnie z regulaminem. Gdy pozostali żołnierze dobiegli, ich twarze zdradzały zaskoczenie. Nie spodziewali się, że poradzi sobie tak pewnie. Jednak prawdziwe wyzwanie czekało dalej. Zadanie zakładało ukrycie drugiego rannych w trudno dostępnym miejscu. Nero węszył zawzięcie, aż w końcu ruszył w stronę jaru, gdzie ziemia była grząska i niebezpieczna. Anna bez wahania poszła za nim, ignorując krzyki z tyłu. Zgubisz się tam, nie dasz rady. Kilka minut później Nero szczeknął głośno, a Anna odsunęła gałęzie, odkrywając manekina przykrytego liśćmi. Szybko sprawdziła puls, symulując działania ratunkowe, a następnie zameldowała przez radio. Jej głos był spokojny, profesjonalny, pozbawiony drżenia. Kiedy wrócili do grupy, cisza mówiła więcej niż 1000 słów. Żaden z żołnierzy się nie śmiał, nawet Dudek milczał, choć jego spojrzenie płonęło gniewem. Anna wiedziała, że to dopiero początek. Udało jej się odeprzeć pierwszy atak, ale wojna o szacunek i miejsce w jednostce dopiero się zaczynała. Tego wieczoru, siedząc w baraku, Nero leżał przy jej nogach. Anna pogładziła go po karku i szeptała cicho: Jeszcze nas nie złamią, prawda? Pies podniósł głowę, spojrzał na nią swoimi ciemnymi oczami i westchnął. A ona poczuła, że nie jest sama, że ich więź staje się tarczą przeciwko szyderstwom i pogardzie.
Kolejne dni mijały w atmosferze napięcia. Ćwiczenia stawały się coraz trudniejsze, a wymagania wobec żołnierzy rosły. Anna coraz częściej czuła na sobie spojrzenia. Jedni obserwowali ją z zaciekawieniem, inni z ukrytą nadzieją na jej porażkę. Nero stał się jej cieniem, towarzyszył jej na każdym kroku i z każdym dniem ich współpraca nabierała płynności. Pies reagował na jej gesty niemal instynktownie, jakby czytał jej myśli. Dudek nie mógł tego znieść. Jego autorytet jako najlepszego opiekuna psów bojowych był podważany za każdym razem, gdy Nero wybierał Annę. Podczas odprawy głośno stwierdził: To nie ona prowadzi psa, to pies prowadzi ją. Bez niego zgubiłaby się we własnym plecaku. Kilku młodszych żołnierzy parsknęło śmiechem, ale nie tak pewnie jak wcześniej. Słowa Dudka zaczynały brzmieć jak desperacka obrona własnej pozycji, a nie jak niepodważalna prawda. Nadchodził dzień kluczowych manewrów. Scenariusz zakładał symulację akcji w terenie zurbanizowanym. Budynki, wąskie korytarze, pułapki. Zadaniem zespołów było odnalezienie zakładników i ich ewakuacja. Dowódca przydzielił Annę do grupy, której przewodnikiem miał być właśnie Nero. Był to jawny test, którego wynik mógł przesądzić o jej przyszłości w jednostce. Zanim wyruszyli, Dudek zbliżył się do niej, nachylając się tak blisko, że czuła zapach tytoniu i potu. Pamiętaj, że jak zawiedziesz, nie tylko siebie pogrążysz, ale i psa, a wtedy nikt ci już nie zaufa. Anna milczała, wzięła głęboki oddech i skoncentrowała się na zadaniu. Wiedziała, że jeśli pozwoli emocjom przejąć kontrolę, przegra jeszcze zanim zacznie. Symulacja rozpoczęła się od wejścia do opuszczonego budynku. Korytarze były ciemne, pełne gruzu i dźwięków odbijających się echem. Nero prowadził pewnie, co jakiś czas zatrzymując się i unosząc uszy. W pewnym momencie szczeknął cicho, wskazując na drzwi po lewej stronie. Anna wydała komendę i pies obszczekał je głośniej, co oznaczało obecność zakładnika. Grupa weszła do środka, zabezpieczając pomieszczenie. W rogu leżał manekin udający cywila. Ćwiczenie przebiegało zgodnie z planem, jednak nagle, gdy ruszyli dalej, doszło do niespodziewanego zdarzenia. Z sufitu spadła metalowa belka, blokując drogę odwrotu. Była to część scenariusza, symulacja zasadzki. Żołnierze wpadli w panikę. Wąski korytarz nie dawał wielu opcji, a dym z granatów ćwiczebnych zaczął ograniczać widoczność. Wtedy Anna przejęła inicjatywę. Nero, szukaj wyjścia, zawołała. Pies natychmiast ruszył naprzód, ignorując chaos i krzyki.
Kilka minut później znalazł przejście przez zawaloną klatkę schodową. Anna poprowadziła grupę, wydając krótkie, stanowcze komendy. W jej głosie nie było wahania. Każdy ruch był pewny, jakby przez lata przygotowywała się właśnie do tego momentu. Gdy w końcu wydostali się na zewnątrz, zmęczeni, spoceni i kaszlący od dymu, dowódca odnotował czas zakończenia ćwiczenia. Byli jedyną grupą, która nie tylko odnalazła wszystkich zakładników, ale również wyprowadziła całą drużynę bez strat symulacyjnych. Na placu panowała cisza, gdy dowódca ogłosił wyniki. Spojrzenia żołnierzy kierowały się ku Annie. Tym razem nie było śmiechu. Był respekt. Dudek, stojąc z boku, zaciskał pięści. Jego twarz pociemniała, a w oczach błyszczała wściekłość. Wiedział, że właśnie stracił coś więcej niż ćwiczenia. Stracił monopol na autorytet. Tej nocy Anna długo nie mogła zasnąć. Wpatrywała się w sufit baraku, a Nero chrapał spokojnie obok jej łóżka. Czuła mieszankę satysfakcji i lęku. Wiedziała, że sukces przysporzył jej wrogów i że Dudek nie odpuści. Ale pierwszy raz od dawna miała też poczucie, że nie walczy sama. Następne dni przyniosły nie tylko zmęczenie fizyczne, lecz także narastającą presję psychiczną. Sukces Anny podczas manewrów wywołał falę szeptów w jednostce. Jedni mówili o niej z podziwem, inni ze złośliwą ironią, jakby nie mogli pogodzić się z myślą, że kobieta mogła ich przewyższyć. Najgłośniejszy wśród nich, rzecz jasna, był Dudek. Jego kpiny przybierały coraz ostrzejszą formę. Na stołówce rzucał głośne komentarze o tym, że nawet najlepsza kucharka nie zostanie generałem, a podczas wspólnych treningów nie szczędził docinków na temat delikatnych dłoni porucznika. Ale coś się zmieniło. Śmiech, który wcześniej towarzyszył jego słowom, teraz był wymuszony, słabszy. Żołnierze zaczynali dostrzegać, że jego pewność siebie traci grunt. Dowództwo postanowiło przeprowadzić test końcowy, sprawdzian, który miał zweryfikować zdolność do działania w warunkach maksymalnego stresu. Symulacja zakładała nocną akcję w terenie z udziałem psów, ostrych strzałów ćwiczebnych i serii nieprzewidywalnych zagrożeń. Był to etap, na którym wielu odpadło w przeszłości. Anna przygotowywała się w milczeniu. Wiedziała, że dla niej będzie to coś więcej niż zwykły egzamin. To miała być odpowiedź na miesiące upokorzeń, drwin i ciągłego podważania jej wartości. Nero był gotowy. Wyczuwał napięcie, krążył wokół niej niespokojnie, jakby sam czuł ciężar nadchodzącej próby.
Gdy wyruszyli w ciemność, las zdawał się żyć własnym życiem. Gałęzie trzaskały pod stopami, a każdy szelest mógł być sygnałem zasadzki. Żołnierze rozdzielili się na małe grupy. Anna prowadziła swoją drużynę, Nero szedł tuż obok, skoncentrowany jak nigdy. Pierwsze przeszkody pojawiły się szybko. Granaty hukowe rozświetliły mrok, a echo wystrzałów dudniło w uszach. Jeden z młodych żołnierzy wpadł w panikę, próbując uciekać w przeciwnym kierunku. Anna złapała go za ramię, przyciągnęła do ziemi i syknęła. Patrz na mnie, oddychaj. Razem damy radę. Chłopak uspokoił się i wrócił do szyku. Kilka minut później Nero zatrzymał się nagle, stając sztywno. Zawył cicho, co było sygnałem obecności zagrożenia. Anna uniosła rękę, zatrzymując drużynę. Z ciemności padły serie z broni ćwiczebnej. Żołnierze przywarli do ziemi, a Anna podjęła decyzję błyskawicznie. Wysłała dwóch na flankę, sama prowadząc resztę do przodu. Jej głos, choć ściszony, był stanowczy. Nocne ćwiczenie zamieniło się w prawdziwą bitwę z własnymi słabościami. Anna prowadziła drużynę przez błoto, ogień i chaos, a Nero tropił ukryte pułapki i wskazywał kolejne przeszkody. Kilkakrotnie uratował ich przed wpadnięciem w zasadzki. Najtrudniejszy moment nadszedł, gdy natknęli się na zakładnika, manekina ukrytego w ruinach starego budynku. Wokół rozstawiono pułapki pirotechniczne, a czas był ograniczony. Żołnierze wahali się, bo każdy ruch mógł uruchomić ładunek ćwiczebny. Anna klęknęła obok Nero i szepnęła: zaufaj mi. Pies ostrożnie wskazał najbezpieczniejszą ścieżkę, a ona poprowadziła drużynę krok po kroku. Kiedy w końcu ewakuowali zakładnika i dotarli na punkt końcowy, byli wyczerpani, ale cali. Dowódca spojrzał na zegarek, a potem na Annę. Najlepszy wynik w jednostce. Oznajmił bez cienia emocji. Ale cisza, która zapadła po jego słowach, mówiła wszystko. Żołnierze spojrzeli na nią z uznaniem, którego wcześniej brakowało. Nawet ci, którzy wcześniej powtarzali żarty Dudka, teraz skinęli głową z respektem. Dudek stał z tyłu, twarz miał napiętą, a dłonie zaciśnięte w pięści. Jego głos, kiedy w końcu się odezwał, był cichy, ale pełen jadu. To był tylko test. Na prawdziwej wojnie nie ma miejsca na litość. Anna spojrzała na niego spokojnie. Na prawdziwej wojnie nie ma też miejsca na pogardę wobec tych, którzy walczą obok ciebie. Odpowiedziała. Słowa zawisły w powietrzu jak ostrze, którego Dudek nie potrafił sparować. Tego wieczoru Anna siedziała w ciszy, czując na barkach ciężar całej drogi, którą przeszła.
Nero leżał przy niej, a jego obecność przypominała, że nawet w świecie pełnym gniewu i uprzedzeń można znaleźć lojalność, która nie pyta o płeć ani stopień. Następne tygodnie przyniosły niespodziewaną zmianę. Anna zaczęła być traktowana inaczej, już nie jak intruz, ale jak pełnoprawny członek jednostki. Żołnierze pytali ją o zdanie, prosili o wskazówki dotyczące współpracy z Nero, a nawet żartowali w jej obecności bez tej szyderczej nuty, która kiedyś raniła jak ostrze. Nie wszyscy byli przekonani, ale powoli zdobywała przestrzeń, o którą tak długo walczyła. Dudek jednak nie potrafił zaakceptować tej zmiany. Każdy dzień stawał się dla niego dowodem na to, że traci kontrolę. Dotychczas to on był symbolem doświadczenia i wiedzy, a teraz część jego autorytetu przechodziła na Annę. Zaczynał działać coraz bardziej impulsywnie, jakby chciał za wszelką cenę udowodnić, że to on ma rację. Punktem kulminacyjnym stała się odprawa przed kolejnymi manewrami. Dowództwo ogłosiło, że w ramach ćwiczeń odbędzie się symulacja akcji w miasteczku poligonowym z udziałem kilku drużyn rywalizujących o to, która jako pierwsza przejmie obiekt strategiczny. Był to test nie tylko siły i taktyki, ale także dowodzenia. Ku zdziwieniu wszystkich dowódca wskazał Annę jako liderkę jednej z grup. Na sali rozległy się szepty. Niektórzy żołnierze patrzyli z ciekawością, inni z niedowierzaniem. Dudek wstał gwałtownie. To żart? Ona ma dowodzić? Krzyknął, a jego głos odbił się echem od ścian. Jak można powierzyć całą drużynę komuś, kto ledwie udaje, że potrafi tu być? Cisza była ciężka. Dowódca spojrzał na niego chłodno. Jeśli masz wątpliwości, sierżancie, pokażesz je w praktyce. Poprowadzisz drużynę przeciwną. To był moment, na który Dudek czekał. Teraz miał okazję udowodnić, że Anna nie jest w stanie go pokonać. A ona zrozumiała, że nadchodzi decydujące starcie. Nie tylko o honor, ale o to, czy kiedykolwiek będzie traktowana na równi. Ćwiczenia rozpoczęły się o świcie. Mgła snuła się nad miasteczkiem, a ciszę przerywały tylko odgłosy kroków i krótkie komendy. Anna prowadziła swoją drużynę pewnie, choć wiedziała, że każdy jej ruch jest obserwowany i oceniany. Nero poruszał się przy jej boku jak cień, gotowy na każdy sygnał. Pierwsze starcie nastąpiło na wąskiej uliczce. Ludzie Dudka ustawili zasadzki, próbując zaskoczyć jej grupę. Ale Nero wyczuł ich obecność i w porę ostrzegł. Dzięki temu Anna mogła rozdzielić drużynę, obejść przeciwników i przeprowadzić kontratak. Pierwszy punkt padł ich łupem. Dudek wściekł się, gdy otrzymał meldunek o porażce. Jego reakcja była natychmiastowa. Zwiększył presję, nakazał agresywniejsze działania, nie dbając o ryzyko.
Jego żołnierze atakowali z determinacją, ale chaotycznie, jakby sama złość miała ich poprowadzić do zwycięstwa. Anna pozostała spokojna. Jej decyzje były przemyślane, oparte na analizie terenu i na zaufaniu do drużyny. Wiedziała, kiedy wycofać się, a kiedy uderzyć. Z każdą kolejną godziną coraz wyraźniej widać było kontrast. Chaos Dudka kontra spokój Anny. Kulminacja nastąpiła przy budynku strategicznym, który obie drużyny miały zdobyć. Dudek postawił wszystko na jeden atak frontalny, krzycząc rozkazy i popychając swoich ludzi do przodu. Anna, obserwując to z ukrycia, wiedziała, że jeśli spróbuje ich zatrzymać siłą, straci szansę. Wtedy podjęła decyzję, która przesądziła o wyniku. Wysłała Nero, by obszedł budynek i odwrócił uwagę, a sama poprowadziła drużynę przez boczne przejścia. Gdy żołnierze Dudka wpadli do środka w hałasie i chaosie, Anna i jej ludzie już tam byli, zabezpieczając obiekt. Kiedy sygnał zakończenia ćwiczeń rozległ się w eterze, Dudek stał oszołomiony, patrząc na Annę, która meldowała dowódcy o sukcesie. Był to moment symboliczny. Po raz pierwszy nikt nie miał wątpliwości, kto zasłużył na szacunek. Żołnierze, nawet ci, którzy wcześniej powtarzali słowa Dudka, spojrzeli na nią z uznaniem, ale w oczach Dudka nie było podziwu, tylko gniew. I Anna wiedziała, że jego duma została zraniona głębiej dziś niż kiedykolwiek. To mogło oznaczać, że dopiero nadchodzi prawdziwe niebezpieczeństwo. Wieczorem po manewrach atmosfera w jednostce była napięta. Oficjalne raporty mówiły jasno. Drużyna Anny wygrała bezapelacyjnie, zdobywając obiekt szybciej i skuteczniej niż rywale. Dowódca pogratulował jej na forum całego oddziału, a żołnierze po raz pierwszy bili brawo, nie z obowiązku, ale z autentycznego uznania. Jednak w cieniu tego sukcesu Dudek siedział z twarzą skrytą w mroku, jak człowiek, któremu odebrano coś najcenniejszego, dumę i władzę. W barakach rozgorzała dyskusja. Żołnierze mówili o tym, jak Anna poprowadziła drużynę, jak potrafiła zachować spokój tam, gdzie inni by spanikowali. Nawet ci, którzy jeszcze niedawno wyśmiewali jej obecność, przyznawali, że pokazała klasę. Nero leżał przy jej łóżku, jak strażnik czuwający nad tym, by nikt nie odebrał jej tego zwycięstwa. Ale Anna wiedziała, że to nie koniec. Rankiem została wezwana na rozmowę do dowódcy. W jego gabinecie panowała cisza, przerywana tylko tykaniem zegara. Porucznik Lewicka udowodniła pani, że ma umiejętności, które przewyższają oczekiwania. Od dziś obejmuje pani funkcję instruktora pracy z psami bojowymi. To stanowisko było dotąd domeną sierżanta Dudka, ale jednostka potrzebuje świeżego podejścia.
Słowa te brzmiały jak wyrok dla Dudka. Kiedy ogłoszono decyzję oficjalnie, jego twarz pobladła, a oczy zapłonęły gniewem. To kpina, oddajecie wszystko w ręce kobiety, bo pies się do niej przywiązał. Krzyknął. Jego głos był pełen rozpaczy, jakby widział, że cała jego legenda rozpada się na kawałki. Anna wstała, spojrzała mu prosto w oczy i powiedziała spokojnie. To nie pies mnie wybrał. To ja wybrałam, żeby nigdy się nie poddać. A Nero tylko pokazał wam, kto naprawdę potrafi dowodzić. Słowa uderzyły jak młot. W sali zapanowała cisza, a żołnierze spojrzeli po sobie. Nawet ci najbliżsi Dudka wiedzieli, że prawda została wypowiedziana głośno i nie można jej już cofnąć. Od tamtego dnia wiele się zmieniło. Anna zaczęła prowadzić szkolenia, a jej metody, oparte na szacunku i współpracy, zamiast na krzyku i sile, przynosiły zaskakująco dobre rezultaty. Żołnierze, którzy wcześniej bali się pracować z psami, nagle odkrywali w nich partnerów, a nie tylko narzędzia. Nero stał się symbolem nowego etapu w jednostce. Dudek został przesunięty do innej funkcji. Nie odszedł w hańbie, ale jego rola znacząco zmalała. Dla niego była to największa kara. Choć nigdy nie pogodził się z faktem, że stracił prymat, z czasem zrozumiał, że walka z Anną to walka przegrana. Anna jednak nie szukała zemsty. Wiedziała, że prawdziwe zwycięstwo to nie upokorzenie przeciwnika, ale odzyskanie własnej wartości. Patrząc w oczy żołnierzy, którzy teraz słuchali jej uważnie, czuła, że dokonała czegoś więcej niż tylko obalenia uprzedzeń. Pokazała, że miejsce w armii zdobywa się nie płcią, lecz sercem, odwagą i determinacją. Ostatniego dnia ćwiczeń Nero podbiegł do niej z plecakiem, który wcześniej położyła na ziemi, by sprawdzić jego reakcję. Dokładnie tak, jak wtedy, kiedy wszystko się zaczęło. Tym razem jednak nikt się nie śmiał. Cała jednostka patrzyła, jak pies kładzie plecak u jej stóp, a ona pochyla się, by go pogłaskać. To był obraz, który pozostał w pamięci wszystkich. Kobieta, która udowodniła swoją wartość, i pies, który od początku wiedział, gdzie naprawdę jest siła.